Witajcie w pierwszym podsumowaniu wiosennej edycji projektu Ochota na teatr. Nazywam się Karina Krystosiak, jestem pedagogzką teatru i prezeską Fundacji Seniorwizacja. Pierwsze pytanie, jakie zadałam uczestnikom projektu, to jest to, czym dla nich jest teatr, co im daje uczestnictwo w spektaklach i oglądanie aktorów na scenie. Zapraszam do wysłuchania naszej rozmowy.
Dla mnie teatr jest no ja sobie nie wyobrażam życia bez teatru, no bez muzyki, bez improwizacji teraz. I pójście do teatru jest takim wydarzeniem.
Dla mnie spektakl teatralny to jest przede wszystkim rozrywka i to może być takie właśnie coś na wesołego, coś, żeby to głęboko przeżyć. A strasznie się denerwuję, jak natrafię na spektakl, który mnie nie wciąga, ale wręcz nudzi. Wtedy uważam, że to jest stracony czas. No i mam żal do siebie, że ja wcześniej nie poczytałam, nie zorientowałam się, co to jest za spektakl.
Dla mnie teatr to jest i spektakl teatralny to jest przeżycie, ale przede wszystkim refleksja. Dobry spektakl to taki, który wzbudza we mnie chęć do myślenia, przemyśliwania, a już najcudowniej, jeżeli autorom spektaklu uda się mi pokazać coś w zupełnie nowym świetle. Kiedy jakieś odkrycie mnie tam spotka, wtedy jest to fenomenalna sprawa i dla takich chwil chodzę do teatru.
Dla mnie teatr to jest coś nowego. Od niedawna właśnie uczestniczę. Znaczy, no, od ponad 2 lat chodzę na warsztaty teatralne i właśnie od podszewki poznałem teatr. A za dzieciaka nienawidziłem teatru. Jak zaczynał się teatr w telewizji, to ja uciekałem sprzed telewizora. Bo wiedziałem, że mama będzie oglądała. To zawsze chyba w poniedziałki był ten teatr. O 20.
Mhm.
Nadal jest.
Nadal jest, tak.
Nadal jest, no. <clears throat> No i
Telewizja Kultura w tej chwili jest.
nadal nie oglądam w telewizji, ale chodzę do teatru. Uczestniczę w teatrze. No, zabijam sobie czas, żeby nie myśleć o różnych rzeczach.
No, zaczęło mi się to podobać, no. A nienawidziłem, a teraz mi się to podoba.
Super.
Jest fajne.
Dla mnie nie jest zabiciem czasu. Chodząc do teatru, ja spotykam się z życiem codziennym.
Teatr dla mnie jest obcowaniem ze sztuką, obcowaniem z aktorem, obcowaniem z żywym człowiekiem, obecnością wśród innych ludzi, czyli nie samotnym oglądaniem zdarzenia, które dzieje się przede mną, dzieje się na żywo, ale oglądaniem wspólnym, razem. Bardzo się identyfikuję z ludźmi, którzy siedzą obok mnie i jednak ma wpływ to, jak reagują na to, co dzieje się na scenie. Na scenie są żywi ludzie, dzieje się żywa historia. Ludzie patrzą mi w oczy i mam wrażenie, że grają dla mnie, do mnie, opowiadają historię dla mnie, ale odbieramy wszyscy to wspólnie, każdy trochę inaczej.
Teatr. Czym jest dla mnie teatr? Na pewno jakąś taką odskocznią od życia codziennego, to na pewno. I czasami to człowiek ma taką chęć pójść do teatru, żeby się tak wystresować na takie lżejsze sztuki. A czasami nawet takie sztuki poważne, takie dające do zastanowienia, to też człowieka jakoś tak ustawiają w tym życiu inaczej i tak inaczej na ten świat patrzy. Tak, żebym powiedziała, że takim wzorcem to może za dużo, ale taką odskocznią od życia codziennego.
No, dla mnie teatr był ważny od zawsze, odkąd pamiętam, od liceum, kiedy chadzało się do Teatru Narodowego, do innego i to było zawsze wielkie wydarzenie. Wydarzeniem jest do dzisiejszego dnia. Tydzień bez teatru to jest tygodniem straconym. Także lubię chadzać do teatru. Lubię oglądać różne sztuki w różnych teatrach, dlatego że każda z nich wnosi do mojego życia coś nowego. Potrafi na zwykłe sprawy spojrzeć w odmienny sposób. No, a poza tym uwielbiam wielkie kreacje aktorskie.
No.
No, także no, dla mnie to w ogóle, no, znaczy zawsze podziwiałam wielkich aktorów i mogę do dzisiejszego dnia nawet 5 godzin spędzić w teatrze. Przesada, nie? No ale tak 3,5 dam radę, podziwiając właśnie wielkie kreacje aktorskie.
Ty mi przypomniałaś, jak ja chodziłam do liceum. No to było liceum nie tyle specyficzne, co pedagogiczne, <laughs> więc tam mieliśmy karnety właśnie do tych wszystkich narodowych, Teatr Wielki, mieliśmy karnety i chodziliśmy tak jakby, no może niektóre chodziły może z przymusu, a ja z przyjemnością, ale w ogóle dla mnie teatr jest magia, a jeszcze jak w tym tak amatorsko robię, to ja nawet tak patrzę trochę, a jakby to inaczej może tą scenę, a może tak jakoś gdzie indziej tam postawić tego czy tamtego. No i trochę się uczę patrząc, że tak się powinno, a nie tak, bo tak to lepiej widz odbiera. No bo dla mnie teatr to jest magia, po prostu magia.
No tak, dla mnie to jeszcze fajną sprawą jest taka sytuacja, kiedy po spektaklu aktorzy wychodzą do widzów, do foyer i można z nimi porozmawiać.
Mm. Porozmawiać,
No i do dzisiaj nie zapomnę, jak w Teatrze Narodowym biegło się do wyjścia dla aktorów, tak, żeby zobaczyć, no i uzyskać autograf Nardelliego na przykład.
żeby zobaczyć
Kolbergera, pamiętam, jak śledziłam.
Na przykład. <laughs>
Właśnie, ja bardzo cenię po festiwalach teatralnych, ale czasem też się zdarza po zwykłych spektaklach, że są spotkania po spektaklu z aktorami, więc można sobie porozmawiać
z aktorami.
Z aktorami, z reżyserem na przykład.
z aktorami, z reżyserem, dopytać się, wyrazić swoje oburzenie, tak jak ja ostatnio wyraziłam swoje oburzenie po spektaklu na warszawskich spotkaniach teatralnych Dzieci Medei, gdzie była bardzo w mojej ocenie długa scena i niestety bardzo realistyczna scena zabójstwa dzieci.
Mhm. O Jezu.
A ten spektakl grały dzieci.
<gasps>
To był spektakl dla dorosłych i ten spektakl grały dzieci.
Makabra.
I wyraziłam swój sprzeciw i oburzenie. Parę osób z widowni, które zostało także na tym spotkaniu, poparły mnie. No ale to już dłuższa historia, ale naprawdę, znaczy na dłuższą w ogóle rozmowę o przemocy w teatrze i o określeniach treści wrażliwych, to na inną rozmowę.
Nie.
No właśnie, a co jest ważne dla Was w uczestniczeniu w spektaklach teatralnych? Co Wam to daje?
Przyjemność.
Znaczy ja to się tak w inny świat troszeczkę przenoszę czasem od takiej zwykłej szarej codzienności w taki bardziej pokolorowany.
Mhm.
Było mi się parokrotnie zdarzyło, że uczestniczyłem w spektaklu i byłem jak to
Mhm.
Zostałem wyciągnięty
niby aktor
Mhm.
na scenę.
cywilny, no nie Aktor po
Zawodowy.
Zawodowy.
szkole, tylko taki aktorem życia, o, można to powiedzieć, życia codziennego.
Amator. Tak?
Chodzenie do teatru to coś znacznie więcej niż rozrywka. Dla mnie to spotkanie z sobą samą. Teatr uczy, że każdą opowieść można ogrzać rozmową, jeżeli tylko odważymy się, odważę zacząć.
To już wszystko na dziś. Kolejne odcinki wkrótce. Obserwujcie nasze social media. Do zobaczenia! Projekt Ochota na Teatr finansowany jest z budżetu Miasta Stołecznego Warszawy, dzielnicy Ochota.